Witajcie kochani. Jak widzicie, taką sytuację mamy za oknem. Cały czas jest prawdziwa zima, sypie śnieg, jest lekki mrozik. Niezmiernie mnie to cieszy, bo ja właśnie taką zimę najbardziej lubię. Uważam, że zima właśnie tak powinna wyglądać i zima powinna być zimą, a nie jakąś chlapą, ciapą, jesienią, wiosną. Mamy połowę stycznia za sobą, przed nami jeszcze druga połowa oraz luty, więc jak najbardziej zima jest wskazana. Wiosna przyjdzie szybciej niż się tego spodziewamy, bo jak wiadomo czas szybko leci. Myślę, że na tym kanale znajdę wielu zwolenników właśnie takiej pogody i takiej prawdziwej zimy. Kochani, zapraszam do oglądania do końca tego vloga. Zamówiłam sobie w sklepie Olika, w tym moim, jednym z moich ulubionych sklepów internetowych, parę rzeczy. Jedną z nich jest właśnie ta bluza, którą tu widzicie. To nie jest dla Ciebie, Kiciuś, bluza. To jest bluza zamszowa. Ona ma taki trochę bardziej intensywny kolor. Tu kamera jak zawsze trochę za bardzo rozświetla, rozjaśnia. Ale to nie jest do siedzenia, no co ty, ale ten zamsz to będzie miał pełno sierści zaraz. Proszę Cię, odejdź. Sierść gratis. I to jest fajne połączenie, bo bluza, jak widzicie, z kapturem. Tutaj ma taki ściągacz, tak jak widzicie, jasny, ale ma złote, te paski są takie, widzicie, ze złotą nitką. Tak samo jest tutaj z zamkiem, taki ozdobny jest ten zamek.
I tutaj też. To jest takie bardzo fajne połączenie, tak jakby nieco elegancji ze stylem sportowym. Bardzo mi się podobała ta modelka, która właśnie miała tę bluzę. Fajna stylizacja. Gdzieś tutaj Wam postaram się wkleić. To same zobaczycie. No i powiem Wam, że jest fajna, tylko że to jest chyba jeden rozmiar. Czy tutaj było? Tutaj był jeden rozmiar. Ona kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Druga rzecz to torebka. Torebka taka, wiecie, jak kurtka z zamkiem na przodzie. Właśnie chciałam taką, żeby przez ramię i taką trochę większą niż tą, co mam, tak żeby się aparat zmieścił. Na przykład, tak jak gdzieś jadę, to do tamtej mi się nie bardzo mieścił ten duży aparat. Tutaj pasek jest regulowany, tak więc może być na ramię, może być tak jak ja właśnie chcę nosić. Taka listonoszka przez pół. I ona fajnie ma dużo zamków, dużo kieszeni, bo tu ma z przodu jeden, jedną kieszeń, tutaj ma drugą, tutaj ma tą główną dużą, a jeszcze w środku ma takie mniejsze kieszonki, na przykład na portfel. Tutaj też ma jeszcze jedną kieszeń na zamek w środku, więc ona ma dużo kieszeni. Ja lubię właśnie takie torebki, bo można zrobić porządek, wiecie, w tej kieszeni telefon, tutaj portfel, tutaj coś jeszcze. No i z tyłu też ma jeszcze kieszeń na zamek. I kolejna rzecz jest to koszulo katana, ja bym to powiedziała, bo to jest taki jak może troszeczkę cięższy niż w takiej przeciętnej katanie materiał, ale dość gruby, taki jak jeans. Widzicie, kolorek beżowy, guziki takie właśnie jak w katanach są, tutaj dwie kieszenie. Zakończenie takie poszarpane. I to jest rozmiar S. Zastanawiałam się nad M-ką, ale jak sprawdzałam tą rozmiarówkę, to rękawy były takie same w S C, jak i w M C, a głównie się kierowałam rękawami, więc wybrałam S, żeby nie była taka, bo wiecie, ja mam trochę takich dużych, oversize'owych rzeczy i nie mogę być w samych takich szerokich workach chodzić, więc zamówiłam sobie S-kę. Powiem Wam, że nad zostawieniem jej się zastanawiam, ze względu na cenę, ona kosztuje sto dziewięć dziewięćdziesiąt. Chociaż z drugiej strony, jak ostatnio poszłam do Cropa z moją córką i taki sweterek mi się czarno-biały spodobał, taki w paski, krótki, taki do jeansów z wysokim stanem. I on kosztował sto złotych, a to nie był jakiś gruby sweter, tylko taki cienki. Więc powiem Wam, że teraz te ceny ubrań u nas to są takie trochę wygórowane, jak z kosmosu dosłownie. Zresztą wszystko, wszystko w tym roku podrożało i pewnie będzie drożeć dalej. Niestety. No i ostatni już zakup to jest pasek. Tutaj jak widzicie klamra. I to jest taki pasek z gumą. Potrzebuję go do sukienki takiej sweterkowej.
Ona jest taka trochę obszerna, a z paskiem będzie fajnie wyglądała i oprócz tego jeszcze do sukienki takiej bardziej letniej, wakacyjnej, która, wiecie, bez paska wygląda jak taka prosta, ciążowa sukienka, a z paskiem będzie, będzie taka trochę odmieniona i będzie wyglądała inaczej. Myśl, myślę też, że lepiej. No i on, tak jak widzicie, kosztował dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. I to wszystkie zakupy. Przyniosłam właśnie paczkę z paczkomatu. To są takie raczej zdrowa żywność. Jak Wam się coś spodoba, to Wam podlinkuję sklep. To oczywiście nie jest żadna współpraca, wszystko zamówiłam sama i wszystko, za wszystko zapłaciłam. A tutaj jest moja herbatka. Akurat tym razem czarna, z cytryną i z imbirem. Właśnie zauważyłam teraz, że nie wyciągam torebki, będzie mega mocna. Ale z cytryną lubię taką. I to jest w ogóle Earl Grey. Dobra, ale przejdźmy do paczki. Tylko właśnie nie wzięłam sobie statywu i trzymam aparat i wam to otwieram. Więc nie wiem, jak to będzie. O, proszę, co na pierwszym miejscu? Nie, pamiętacie, jak wam to pokazywałam? To jest dopiero drugi słoiczek, który zamówiłam, ale bardzo w tym zasmakowałam. I to smakuje jak Kinder Bueno. Dokładnie, jak to nadzienie, ten środek z Kinder Bueno. Tutaj to jest sól ziołowa. Sól ziołowa z bardzo dobrym składem. Nie wiem, czy tutaj będzie coś po polsku. Jest. Sól morska. I tak jak, to jest coś podobnego jak jarzynka, wegeta, bo ma właśnie seler naciowy, pietruszka, lubczyk, majeranek, bazylia, koper włoski, cebula, pasternak, marchew, szczypiorek, seler, chili. E, oczywiście to jest wszystko z rolnictwa biodynamicznego. Może zawierać gorczycę. To jest krem migdałowo-czekoladowy. Bez dodatku cukru, zbierano w Polsce i bez glutenu. Pierwszy raz mam, dlatego się za dużo nie wypowiadam na jego temat. Ale właśnie zachciało mi się tym razem nie orzechowego, a migdałowego. Jak dobrze, że to wszystko pozawijali, bo ta paczka parę godzin jednak była w paczkomacie. A wiadomo, w paczkomacie jest zimno. Ja czuję, jakie te wszystkie produkty, zwłaszcza tak jak tutaj kapusta kiszona, a dokładnie jest to sto procent sok ekologiczny tłoczony z kapusty kiszonej. Wzięłam dla próby dwie butelki, bo tak zachwalają. A powiem Wam, że ostatnio dostałam kapustę kiszoną i taką, wiecie, domową i myślałam, że będzie ten sok, że będę miała co wycisnąć do picia, ale tam naprawdę było bardzo mało tego soku, praktycznie wcale.
Tak więc wiecie, moje plany, że będę piła sok z kapusty, to troszeczkę spełzły na niczym. Dlatego sobie zamówiłam dwie butelki, to są bio, produkt polski. Wszystkie soki z kapusty kiszonej nie zawierają dodanego cukru, zawiera naturalnie występujące cukry. Bez glutenu wszystkie owoce i warzywa nie zawierają glutenu. No, raczej nie zawierają. Także to taki chwyt marketingowy. Tłoczony, nie z koncentratu. Także zobaczymy. Jedna butelka. Wiem, że tu gdzieś będzie druga. I słuchajcie, przede wszystkim główny zakup, po który sięgnęłam do tego sklepu, olej z czarnuszki. Olej z czarnuszki. Bardzo wiele osób poleca do picia, ale też na różne zmiany skórne do smarowania. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy faktycznie wyjdzie tak na zdrowie. Zamówiłam dwie butelki też. Jedna i tu jest druga. Płatki owsiane bezglutenowe. Gluten free, jak widzicie. Cała paka. Składniki ekologiczne płatki owsiane, bez glutenu sto procent, bez żadnych innych dodatków. No i tutaj sposób podania, no to już wiadomo. To jest jeden kilogram. No i mamy drugi sok z kapusty. Powiem Wam, że takie zakupy żywnościowe, jakaś zdrowa żywność albo pyszna żywność, to mnie jakoś tak najbardziej kręcą i cieszy mnie ta paczka, jakbym ją, nie wiem, dostała od Mikołaja. I tutaj mamy tortillę orkiszową. Ile tu jest tych plastrów? Trzy chyba. Trzy tortille. I w tych wszystkich śmieciach to fajne dla kotów będzie. I ostatni produkt jest to kurkuma. Polecam Wam na odporność tak zwane mleko, złote mleko. Ja robiłam faktycznie z mlekiem, z cynamonem, z pieprzem, z kurkumą i z miodem. I chyba to były wszystkie składniki. Ale wiem, że niektórzy robią na wodzie. Rozpuszczają kurkumę w wodzie z pieprzem, tam ewentualnie właśnie z odrobiną miodu. I to jest bardzo dobre, jak jesteście przeziębieni, żeby szybciej wrócić do zdrowia, do formy, albo żeby właśnie zapobiegać infekcjom. No jak widzicie tutaj ekologiczna kurkuma mielona sto procent.
When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even
Dziki tradycyjnie rozgrzewały. No. Jak to wygląda? No widać ich. Co dziki mają? Kopytka? Czy raciczki?
Ryjówkę.
Ale jakie mają łapki?
Nie.
Tu.
Zobacz.
I tam. I tu też czarny dzik. Z odblaskującymi szelkami. A, pada. Ty patrz, on tak się widzisz? Taki jak, jak za dawnych czasów, jak był młody i tak szalał <laughs> na śniegu, to teraz też go ponosi. Bo patyczka wygrzebuje. No i co, Fado? Wygrzebiesz? No. Chyba ci się nie uda. Chodź, zobaczymy. Czekaj. Tylko mnie nogę nie ugryzł. O Jezu, o Boże! <laughs> Zrzuciłby mi aparat. Szalony. <laughs> Nie, to muszę go wytrzeć. Teraz może być zamazany trochę.